Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Don't Starve Shipwrecked. Tak, jesteśmy sobie z naszym Wilsonem, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek i kontynuujemy zwiedzanie e, tego, co my tutaj w ogóle mamy. Nie wiem, co te małpy robią. Aha, możemy je atakować. I one kradną dziwne rzeczy. Czekajcie, wyjdziemy do nich. Czy one mnie zaatakują? Nie, one mnie nie atakują. To są przyjazne małpki. Zjedz, Wilson. Tak, mamy problemy z głodem. To już wiem. Zajrzymy sobie tu. Aha, tu są ich jakieś takie domki. A czemu? Czemu? Dziwności jakieś. Mhm. Dobra. Chciałabym w tym odcinku... Chciałabym w tym odcinku pozwiedzać oczywiście dalej. Chciałabym też um, może postawić maszynę nauki, bo jestem ciekawa, co tam można ewentualnie zrobić i chciałabym w ogóle coś zdobyć fajnego, może nowego. Zobaczymy. E, co bym jeszcze chciała? E, tutaj są jakieś szerokie wody, widzę. Chciałabym rozkminić też, o co chodzi z tym, tym. Z tymi falami. Aha, czyli one tak nas przyspieszają? Czy nie? Nie, tylko nas chlapią. O, o, tu są jakieś dziwne stwory. Ym, chyba źle zrobiłam, że tu wypłynęłam na te szerokie wody, ale mam nadzieję, że udamy, y, udamy, tak, udamy, że uda nam się znaleźć jakiś ląd w międzyczasie. Tak, udało się. Tak, tylko czemu to są bagna? O, tak, to są bagna. E, I co tu mamy? Coś dziwnego. Jeju! Wow, wow, wow! Widzicie to? O co tu chodzi? Co to jest? Będziemy zatruci chyba, co? Bo to są jakieś zatruwacze. Nie! Dobra, to będzie chyba koniec. To będzie nasz koniec. Wiecie co? Ja stąd chcę uciec. Czy ja zdążę stąd uciec? Tylko co ja zrobię na wodzie? Ja chcę stąd zwiewać. To nie jest dobry pomysł, żeby tu zostać na noc. Um, chodź i możesz sobie zrobić pochodnie. Możesz. Nie, na łódce nie możesz. To wyłaź. Czy tu jesteśmy bezpieczni? Chodźmy może tu. Spróbujemy tu przetrwać do rana. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Wiem, że jesteś głodny, Wilson. Dlatego kuknij sobie jajko i sobie zjedz. Czy to możemy upiec? Nie, to możemy tylko spalić. To spal, będziemy mieli miejsce. Wow, fajnie się nawet pali. Te wodorosty możemy zjeść. Upieczmy je. Pieczone wodorosty. Te czterdzieści siedem, pięćdziesiąt sześć. Dobra. No i ten monster meat. No trzymam go, nie wiem po co. Upiekę go sobie na wszelki wypadek.
I tak, jeśli chodzi o rzeczy, to chciałabym plecak, ale pewnie do niego trzeba um, maszyny nauki. Aha, tutaj mamy coś takiego. Zróbmy to. Aha, czyli mamy taką torbę jakby, malutką, podróżną i możemy tutaj mieć cztery rzeczy w niej. To przełożymy sobie tą skórę węża. To jest chyba jakieś pnącze winne, winorośl, nie wiem, coś w tym stylu. Wiem, Wilson, wiem. Te szyszki. Um, mięsko potwora i ten bambus. Możemy mieć tu. Dobra. Mamy kilof, który zrobiłam przez przypadek, kamienie. Dobra, jakoś jesteśmy ogarnięci. Mamy dzień, czyli udało nam się. I ja spróbuję sobie to jakoś opłynąć. Może. Co wy na to? I może uda nam się znaleźć coś do jedzenia. Tratwa jeszcze jako tako daje radę, więc... Yy, więc może nie będzie źle. Czwarty dzień. No ja obstawiam max dziesiąty. Naprawdę max. Popłyniemy sobie na tą wyspę, zobaczymy co tam. Trochę powoli się na tym pływa. Ale dobra, tutaj są jakieś dziwne meduzy, tak? Są meduzy, można z nimi walczyć. One nas chyba atakują same, co? Czy nie? Bo tamta jakoś tak dziwnie się elektryzowała jakby. No, Wilson, wiosłuj, wiosłuj. Aha, tutaj znowu mamy te dziwne drzewka. No i chodźmy tu, zobaczymy, czy coś tu znajdziemy fajnego. W ogóle jakie to jest dziwne, że on nie biegnie, tylko płynie. Ja się bardzo cieszę, że twórcy gry nie stracili tego klimatu Don't Starve'a, że on nadal jest wyczuwalny i... Okej. Nie, nie atakuje nas to. Okej, dobra. Yy, że to widać, że to jest nadal Don't Starve i jak się gra, to czuć, że to jest Don't Starve, tylko w nieco innej odsłonie i, i, i podoba mi się ta odsłona. <laughs> Naprawdę. Ja nie byłam jakoś tak bardzo przekonana do tego dodatku, kiedy dowiedziałam się, że on wychodzi, ale, ale podoba mi się. Okej, czy tu mamy ląd? Tak, mamy ląd. Wyłaź. Wyłaź, Wilson, mamy ląd, mamy kokosy, będziemy żyć. Chciałabym znaleźć kamienie ze złotem, tak jak już chyba mówiłam. E, może się uda. Jej! Dobra, będziemy żyć. Ciekawe, czy na te kraby można zostawić jakąś pułapkę albo coś. A w ogóle to można jakoś wykopać. Łopata by się nam przydała, żeby posprawdzać te wszystkie rzeczy. Ile mamy flinta? Nie mamy flinta wcale. Nie, mamy dwa. Tak. Dobra, a do łopaty i tak potrzeba maszynę, więc nic nie zrobimy. O, schowałaś się. Tak jak będę tak czopać te wszystkie drzewa, to będziemy mieli zaraz pewnie drzewca <laughs> tego nowego. Bo z tego, co mi się wydaje, na grafikach widziałam, to jest tutaj drzewiec nowy.
A w mojej pierwszej, pierwszej rozgrywce w Don't Starve, jeszcze kiedy nie było dodatku Reign of Giants, to właśnie zabił mnie drzewiec. O, mamy już flinta. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, gra kochana wie co chce, wie co Gingerowa potrzebuje w danym momencie. Czy to są złoto? To jest złoto. Um, sprawdzimy. Nie, to jest coś takiego... Co to jest? Limpec. Aż sobie musiałam sprawdzić w słowniku, co to jest. Limpec to jest czareczka. <laughs> I sprawdziłam w słowniku, co to jest. To są jakieś grzyby takie dziwne. Tak przynajmniej e, udało mi się teraz na szybko sprawdzić w internecie, więc no, mamy tutaj jakiś nowy, nowy rodzaj jedzenia. Tak. I zwiedzamy dalej teren. Może nam się poszczęści. Um, kokosów mamy sześć. O nie, ale dobra, mamy kokosów sześć, a zaraz umrzemy z głodu. Czekajcie, sprawdzimy, co to daje. Aha, czyli to działa jak grzyb. Daje jedzenie, ale obniżyło nam psychikę. Troszkę. Ciekawe, co zrobi po upieczeniu. Mm. Nie no, kokosa to bym jeszcze nie chciała jeść, bo chciałabym sobie go upiec. Um. Także poczekamy jeszcze chwilę, może Wilson da radę, może trafimy po drodze na jakieś nasionka. Czekajcie. No taka wysepka nam się trafiła, idziemy tu teraz. Zbierzemy sobie troszeczkę tych grzybków. No i... I tutaj jest ta meduza. E? Atakujesz mnie? Nie. Ale jest naelektryzowana. Tak jak mogliście zobaczyć przed chwileczką. O, pająki, jak fajnie. W końcu coś starego, coś co znamy. Oj, dużo tych pająków. Nie, to nie jest fajne akurat. To nie. Wilson, daj radę. Tak, daj radę, daj radę i zaraz zginę z głodu. Będzie wstyd. Duży ten biom, no ale tam są pająki. Pająki mnie nie interesują chwilowo. E, będziemy musieli sobie dalej gdzieś płynąć. Tu nam brakuje trochę mm, tych wszystkich rzeczy, więc będziemy musieli się posiłkować tym, co mamy, ale ja na razie się nigdzie nie wybieram, bo muszę nakarmić Wilsona. Więc e, sprawdzimy też, co to daje, jak się upiecze. E, czekajcie, bo nie zauważyłam. Aha, czyli po upieczeniu odnawia i głód, i zdrowie. Dobra, fajnie. Dobra, Wilson, już cię karmimy. Nie martw się, będzie dobrze. Nie dam ci tak łatwo zginąć.
Czyli to też odnawia i głód, i zdrowie. Widzicie. No jakoś poszło, ale też jakoś niewybitnie. Też ci psychika spada. E, I masz... E, aha, czekajcie, tu możemy sobie zestakować. Dobra, idziemy po jakieś jeszcze drzewka. Tylko chciałabym z kokosami już. A tu jak na złość nie ma. Z... Nie no, z tego kamienia chyba nie będzie złota, tak myślę. Myślę, że to się nie zmieniło, ale może wypadałoby sprawdzić. Ale myślę, że to by było jakoś oznaczone. Ale wiecie co? Nie, ja to lepiej sprawdzę, bo potem będzie, że zlamiłam. Ale tutaj y, lamienie dozwolone. Nie, nie ma złota, to są zwykłe kamienie. Takie jak mieliśmy w zwykłym Don't Starve. Dobra. Czyli tu mamy wszystko posprawdzane poza tym. Ale no... <laughs> No... Nie mam też łopaty, żeby sprawdzić, co to jest tak naprawdę. O, nasionko, nasionko. Dużo tutaj mamy tych meduz. Te wodorosty też możemy sobie nazbierać i to też jest jakiś tam sposób na jedzenie. To wyrzucę, bo mi niepotrzebne. Dołożymy sobie... A, dobra, niech jest. Ej, Wilson. Nie blokuj się w ogniu. <laughs> Z psychiką mamy kłopoty. No i co? I zaraz idziemy do naszą, na naszą tratwę. I będziemy dalej zwiedzać świat, bo ja tutaj nie chcę za bardzo się skupiać na rozbudowie obozu, bo ja na razie chcę poznać ten dodatek jako tako. I, i skupić się na tym, żeby pozwiedzać tereny. O, widzę przypływ. To też jest ponoć coś e, ważnego, bo e, myślę, że każdy chciałby mm, rozbić sobie właśnie taki obóz na brzegu plaży i w ogóle tak fajnie. A mm, tutaj się to kończy tym, że właśnie obóz się zalewa. Wiecie co, ja sobie może lepiej zrobię pochodnie na wszelki wypadek? Jakby mi to miało zalać ognisko? Tak, bo oglądałam sobie troszeczkę kawałek u don't starve kropka pl i widziałam właśnie, że on tam miał problemy z przypływem. No właśnie. Wow! Dobrze, że to zrobiłam. <laughs> Nie wiedziałam, że to gasi ognisko. Ale dobra, damy radę do rana na tej pochodni. Musimy też się zaopatrzyć tu w trawkę i w ogóle. Dobra, jesteśmy. O, mamy brodę. Cześć, Wilson. Zdejmij tą pochodnię. Eee... No i zwiedzamy dalej. Hej ho, hej ho. Szanty by się przydały, ale ja śpiewać wam nie będę. Możecie sobie sami śpiewać. <laughs> Dobra, meduzy możemy sobie olewać. Nic nam nie robią.
I płyniemy. Fajne jest to, że tutaj tak naprawdę nie wiadomo, co nas spotka. Nie mamy tutaj właśnie żadnych podpowiedzi, ani nic z tych rzeczy. Musimy płynąć w nieznane. Dziwne fale. Te fale idą w tę stronę, to one może w tę stronę mnie przyspieszają? Czy coś? Nie. Wow! Rafa koralowa? E... O, dobra. Co to? Rafa koralowa. Można ją wydobyć, patrzcie. Jej, jakie fajne! Zbieraj. Zbieraj to. Patrzcie. Koralowiec. Ile tu jest rybek. I pewnie to jest takie piękne tylko dla pizzu i zaraz tu zginę. <laughs> Ej no. Fajne. I kolorowe, wiecie. Jestem kobietą. Kobiety lubią takie kolorowe rzeczy. No. Ja muszę rozkminić to przyspieszanie przez te fale. Co tu w ogóle jest? Eee, co? Jakie potwory? O czym ty mówisz, Wilson? A, to tak działa. Mhm, czyli musimy dobrze złapać falę. Mm. Here there be monsters. Jakie potwory? O czym ty mówisz? No dobra, skoro mówisz o potworach, to się ewakuujemy stąd. Ja nie chcę na, na razie mieć potworów żadnych tu. Chyba że to... Nie, nie wiem, Wilson. Chyba że to działa tak jak psy. Nie wiem, stary, co masz na myśli. W każdym razie płyniemy tutaj. Wiem, że fale idą w drugą stronę, ale dobra, tam co my się będziemy przejmować. Um, um, dobra, chyba się dowiemy, co to znaczy, jak się tratwa zepsuje. Bo wydaje mi się, że zaraz to nastąpi. Bo te części drewna, które tam odpadały, to są chyba z mojej tratwy. Nie wiem, czy te fale mają na to jakiś wpływ. Ech, tak, te emocje na odcinku. Ale to jest takie trochę straszne, nie? Że tak wypłynęliśmy w nieznane i nie! Nie psuj się! Co to jest? Co to było? Wilson, płyń, nie poddawaj się. Nie poddawaj się, zginiemy w tym odcinku. O! Może damy radę. Mm. Dajesz, Wilson. Nie, idź sobie, głupia falo. A może tu, w tę stronę, co?
No. Płyń, płyń. Kiedyś było biegnij, biegnij, teraz będzie płyń, płyń. Czekajcie. Dobra, dopływamy do tego brzegu, na którym byliśmy. Dobra, ważne, że dopłynęliśmy. Wow, wyłaź. To się zepsuje. Okej, psychika ci spada, a my tu kwiatków nie znajdziemy. E, mniejsza z tym. Trudne to jest. Powiem wam szczerze, to jest trudne. Trudny jest ten dodatek jak nic. To się tak tylko wydaje, że to jest tak pięknie kolorowo i w ogóle, ale z tego co widzę, to będzie wyzwaniem przeżyć tutaj. Ehm, nasionka widzę, zbierzemy sobie i nie mam czym zregenerować psychiki. Nie mam kwiatków. Zaraz będziemy mieli schizy i w ogóle. Wiecie co, ja w ogóle zdejmę sobie to z siebie, to mi psychika przestanie spadać. Nie, mówię, zdejmę to z siebie, Wilson. Ym... A, czy tam była siekierka? Nie, siekierka jest tu. Dobra. Nie powinnam jej używać, bo, bo jest przemoczona. Już mam schizy. Nice. Mm, ludzie. Nie ma opcji, zginę. Zginę marnie. Bo nie mam jak się wrócić. Mm, mam z czego zrobić tratwę w ogóle? Też pewnie nie mam. Nie no, mam. Wow. To możemy zrobić ją i gdzieś płynąć, tylko gdzie? Może tu. Może tu coś by było. Tylko że co mi to da? Jak ja schizuję z przemoczenia i jak ja teraz pójdę na wodę, to będę dalej schizować. Więc zostaniemy sobie tu na noc. E, masz tu... Tak, masz e, ogień. Ogrzej się. Wtedy przestaniesz być przemoczony, będzie ci lepiej. Grunt, że nie spada ta psychika na razie. Upieczemy sobie tego kokosa. No, zaczyna się robić ciekawie. Zaczyna się robić ciekawie. No, widzisz, Wilson, i już jest lepiej. To mi niepotrzebne, po co mi to to? Dobra. Jakoś żyjemy. To można spalić? Tak, można spalić, jakby co. No i zrobimy sobie kolejną tratwę, bo na nic innego nie mamy co liczyć. Narzędzia mamy, więc nie potrzebujemy. No i spada ci ta psychika. Szkoda, że nie jesteś Willow, bo by ci rosła koło, koło ognia. Aha, to jest materiał do budowania i nie można tego spalić. Nie, żadnych schizów.
Trzymaj się, Wilson. Jesteśmy z tobą. Spal to. Byle dotrwać do rana, a potem sobie zrobimy nową tratwę i popłyniemy tam, gdzie pokazałam. E, I znajdziemy tam coś super. Ja wam mówię, że znajdziemy tam coś super, bo ja to wiem. Tak. Mam przeczucie z kosmosu. <laughs> Eee, upiecz to. Tak, ja już też zaczynam mieć schizy i zaczynam gadać głupoty, ale to wszystko przez Wilsona, to nie moja wina. Dobra, stakujemy to. Mamy jeszcze cztery zapasowe. Nie daj się. Dodajemy ci otuchy. Możesz sobie biegać wokół ogniska i śpiewać. Nie no, idź sobie stąd, głupia wodo. Żeby ci jakaś choroba egzotyczna nie dopadła, Wilson. Chociaż coś tam ptaszki, ptaszki mi doniosły, że może cię dotknąć taka choroba. Ładnie biegaj. I znowu się rozbiłam na brzegu. Chociaż wiem, że nie powinnam. Dobra, to ja już sobie tutaj naszykuję tą pochodnię. Te creepy oczy. Ta woda jest straszna. No, zaraz będzie ciemno. O, udało się. Wow. Dobra, to uciekamy stąd. Byle szybko. <laughs> e, no, buduj. Czemu nie możesz? Aha, bo to nie jest woda, tylko ten. Tu jest woda. Dobra. No i w drogę. Wilson, damy radę. Płyniemy tędy. Obyśmy znaleźli coś fajnego. Trzymajcie kciuki. A jak nie, no to się wrócimy jakoś tam, gdzie byliśmy, ale ja liczę na jakieś nowe tereny, dlatego płynę tak nieco po skosie. Dobra, ale miał być nieco po skosie. <laughs> To jest ciekawe właśnie, że musimy się przedostać z biomu na biom. O, wodorosty, będzie jedzenie. Zbieraj to. O, trupek. Nie wiem, czy to dobrze wróży, ale... Ale złazimy.
Um. Złoto! Jej! O, czapka pirata. Jak fajnie! Czapka pirata. Patrz, Wilson, jak super wyglądasz. Czekaj, muszę ci zrobić fotę pamiątkową. Ha! Wilson czadersko. I czy to ci regeneruje psychikę? Nie wiem. Jej, kamizelka. Wow. Jedz to. No. Zjedz. I luneta. Jak to działa? Nie wiem, jak to działa. Dobra, ja sobie to wezmę, to mięso wyrzucę. Patrzcie, znaleźliśmy wyspę trupków po, po piratach chyba i nie wiem, czy to jest dobre. <laughs> Okej. Kamizelka ratunkowa. Yy, zbieram, bo chcę nazbierać jeszcze kokosów, no i właśnie widzicie, a tak to jest ze mną zawsze. Ja zawsze muszę nie mieć miejsca w wyposażeniu, bo to jestem ja. <laughs> I pochodnia, i kolejny trupek, czyli to jest taka trupia wyspa. Ja bym jednakowoż chciała znaleźć kwiatki i to nie te kwiatki, tylko normalne kwiatki. O, maczeta tam jest, ale ja tam nie wchodzę. Co to... Co to jest? Ojeju, co to jest za... za wyspa? Czekajcie, robimy screena znowu. Dobra, Wilson, nie gadaj na zdjęciu, że jesteś głodny, bo nikogo to w tym momencie nie obchodzi. Mamy kasę. E... Ja... Co tu jest? Marchewki. O, jed... jedzenie! Widzicie, ile te... Ja nie mogę. Wow! Genialne. Zostajemy tu. Ciekawe... Ciekawe, co to ma za drugie znaczenie. Patrzcie, tu jest jakaś czapka kapitana i w ogóle... Ale biorąc pod uwagę, że na tej maszynie też były trupki, to ja nie wiem, czy to nam dobrze wróży. Czekajcie. E, d, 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 d. Pochodnia, spadaj. To spadaj. Wiem, że kolorowe i piękne, ale chwilowo niepotrzebne. To tak samo. Jak to działa w ogóle? Um, equip. No i co możesz z tym zrobić? Aha. No i? Ale bajer! Ale bajer! Jakie fajne! No da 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 da. Dobra, dawać mi to. To znam. Tu są jakieś dziwne ryby, które też możemy zjeść. No, no, no. Złoto możemy wyrzucić. Jakie czaderskie. Zjedz te wodorosty. Aha, czyli wodorosty surowe obniżają zdrowie i psychikę. To już wiecie. To bym chciała sobie upiec mimo wszystko. Aha, to musimy w ogóle zabić. I mamy martwą, e, jak to się mówiło? Meduzę, tak? Czy ośmiornicę? Meduzę, sprawdziłam, <laughs> żeby nie było.
Gramy jeszcze raz? Co? Ty wredna papugo, widzieliście, co ona nam powiedziała? Jaka małpa. <laughs> Dobra, ja bym chciała kwiatki znaleźć. Ale, hmm, ale mnie kusi jeszcze raz. Dobra, gramy jeszcze raz. Najwyżej zginiemy na koniec odcinka. Bo widzicie, tam jest trup. Złoto! Yeah! Ej, ale bogactwo! Ej, a, ale masakra. Dobra, możemy tutaj sobie zbudować maszynę nauki. Możemy tu zostać. Hurra! Tak, i będę Polsatem. Będę Polsatem, bo zakończę odcinek w tym momencie. Tak. Kończę odcinek w tym momencie. Jeśli się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Jeśli wiecie o tych wszystkich tutaj jakichś rzeczach, to piszcie w komentarzach, bo może już też to widzieliście. Eee, jestem ciekawa, co tu was spotkało na tym biomie ewentualnie, czy spotkaliście coś takiego. Eee, jeśli się wam podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!